Effatha, otwórz się. Pomódlmy się i my na początku tej homilii, by Bóg otworzył nasze uszy na słuchanie Słowa Bożego, by złe duchy nie zabierały Słowa Bożego z naszych uszu, by zawsze to, co Bóg chce powiedzieć do naszego serca, by do tego serca dotarło. Prosimy Cię, Panie, byś otworzył nasze uszy na słuchanie Słowa Bożego. Prosimy Cię, Panie, byś nas chronił przed tym, by to Słowo było wykradane. Prosimy Cię, Panie, by Słowo dotarło do serc naszych i nie wróciło do Ciebie, dopóki nie uczyni z nami tego, co Ty sam zechciałeś. Módlmy się o to przez Matkę Najświętszą, pod Twoją obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi Twojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce, a przeciw złości, niegodziwości złego ducha bądź naszą obroną. Niech mu rozkaże Bóg, pokornie o to prosimy, a Ty, Książę Wojska Niebieskiego, szatana i inne złe duchy, które na zgubę dusz po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Usiądź. Kiedy wziąłem to słowo dzisiejsze i zacząłem się modlić tym słowem, prosząc Boga, by wskazał jakąś drogę tej homilii, tego rozważania, które dzisiaj ma nas pokrzepić w tej modlitwie do Boga, o to, by zaradził naszym troskom. Jakoś bardzo mocno w moim sercu wybrzmiało to, że to wszystko, co się dzieje, bo zobaczcie, jeżeli ktoś śledzi Ewangelię od początku okresu zwykłego, kiedy skończyliśmy okres Bożego Narodzenia, kiedy śledzimy Ewangelię, teraz mamy Marka, dzień po dniu mamy dokonywane cuda przez Jezusa. Cały czas Jezus kogoś uzdrawia, cały czas Jezus kogoś uwalnia, cały czas Jezus z mocą głosi Słowo Boże. Codziennie coś takiego się dzieje. I kiedy zacząłem się tym tekstem modlić, w sercu jakoś tak bardzo mocno odczułem, że to jest tak niesamowite, że Jezus, chrzcząc nas, Jezus, kiedy nas ochrzcił, On nas powołał do tego, żebyśmy czynili to samo, co On czyni.
Żebyśmy czynili to samo, co było udziałem Jego uczniów w Ewangelii, kiedy spacerowali po Palestynie i głosili Słowo Boże i dokonywali wielkich znaków i cudów. Jezus chce tego samego od chrześcijan XXI wieku. I drodzy, dzisiaj trzeba nam się tak bardzo mocno ucieszyć tym, że Jezus, kiedy nas ochrzcił, powoła nas do tego, byśmy byli jak On. Byśmy byli jak Chrystus. On nas wzywa do tego, byśmy za Nim poszli. Pójdź za mną oznacza rób to, co ja. Głoś swoim życiem Ewangelię. Wprowadzaj zdrowie tam, gdzie się pojawisz. Uwalniaj od zła miejsca, w których jesteś. Czyli przez twoje święte życie, przez życie zgodne z przykazaniami Bożymi, przez życie zgodne z ochrzczonym sercem. Bądź znakiem tego, że Jezus uzdrawia, uwalnia, głosi Ewangelię. Tak na co dzień, w twoim domu, w miejscu pracy. Być jak mistrz, być jak Pan, nasz Pan. To jest wielki dar, drodzy, być uczniem Jezusa i my nim jesteśmy. Wszyscy, jak tu jesteśmy, bo jesteśmy ochrzczeni. I to pójdź za mną Jezus wymawia do nas wszystkich, których chrzci. Bardzo jakoś tak wzruszyłem się, kiedy szliśmy w ewangelizacji nadmorskiej, bo tu żeśmy nieraz już w Niskowej przywoływali. Szliśmy wybrzeżem diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, głosiliśmy Jezusa. Kiedy pierwszy raz wszedłem na plażę, wchodzę na plażę w sutannie ze stułą, za chwilę mam głosić to 7-minutowe orędzie ewangelizacyjne. I słuchajcie, drodzy, i w pewnym sensie tak jakbym został sam na tej plaży i słyszę ten szumiący Bałtyk. I łzy mi zaczęły płynąć po policzkach, bo pomyślałem sobie, kiedy Jezus wyszedł nad jezioro Genezaret, to ono tak samo szumiało. Robię to, co Jezus. Głoszę Ewangelię, a w tle szumi, tak jak jezioro Genezaret. Później też już się działo to wszystko, co nad jeziorem. Ale to robić to, co robił Jezus. Żyć tak, jak żyli uczniowie. Nie może się Ewangelia znudzić w XXI wieku, w XXII wieku, jeśli ten świat dalej będzie istniał i tak dalej. Nie znudzi się, jeśli my uwierzymy, że to nie przebrzmiało, że Ewangelia jest wciąż żywa przez chrzest w naszym sercu.
Że Jezus jest żywy pośród tego świata. Odkryć, że iść za Jezusem to być jak On i czynić to, co On. Zobaczcie, ile jest wypaczeń dzisiaj. Ludzie chcieliby z jednej strony czegoś takiego niesamowitego dotknąć, jak to, co czynił Jezus, czyli uzdrawiał, uwalniał, głosił Ewangelię, ale jakby chcą zrobić to obok Jezusa, nie biorąc na siebie tego wszystkiego, co jest związane z pójściem za Jezusem, czyli pewnym wymogiem życia też, niełatwym nieraz. Zobaczcie, ile dzisiaj się tworzy na potęgę miejsc, gdzie też ludzi się uzdrawia rzekomo jakimiś mocami, uwalnia jakimiś mocami. Z parafii, z której pochodzę, w Laskowej, też jest taki człowiek, który ma nawet swoją stronę internetową, nie mieszka w Laskowej, pochodzi z Laskowej, ma swoją stronę internetową nawet, gdzie oferuje kurs czynienia cudów. On twierdzi, że on rozpoznał to, jak Jezus uzdrawiał. Techniki uzdrawiania Jezusa on rozpoznał i on jako bioenergoterapeuta i tak dalej, i tak dalej, on organizuje ludziom kursy czynienia cudów. Że jeśli nauczysz się technik, zapłacisz mi, ja cię nauczę technik, jakim Jezus uzdrawiał i ty będziesz robił to samo. Zobaczcie, jaka pokusa. Czy to prawda, że Bóg zakazał wam jeść z tego drzewa? Nie. Możecie jeść. Poznacie, co jest dobre, co złe. To jest echo kuszenia, węża. Być jak Jezus dla nas to iść za Jezusem z pełną konsekwencją tego, co niesie z sobą Ewangelia. A to nie jest to fałszywe zerwanie zakazanego owocu, rozpoznanie rzekomych technik uzdrawiania przez Jezusa i takie szerzą się gabinety uzdrowicieli, przeróżnych bioenergoterapeutów, znachorów korzystających z tego, że ludzie chytają się nieraz ostatniej deski ratunku i trafiają do takich osób, szarlatanów i później cierpią latami. Zobaczcie, ta Ewangelia, dzisiaj Jezus znajduje się w szczególnym miejscu. Jezus wyszedł z ziemi, gdzie obracał się wśród Żydów, którzy wierzyli w Boga, Jahwe, i udał się do Dekapolu, na drugą stronę jeziora, do pogan, do tych, którzy nie wierzyli. Jezus udał się do pogan. I słuchajcie, pogan, czyli w Piśmie Świętym poganin to ten, który nie słucha Słowa Bożego. Który nie słucha Słowa Bożego. I Jezus udał się do pogan, czyli do tych, którzy nie słuchali Słowa Bożego.
Zobaczcie, my nieraz żyjemy między sobą, jesteśmy 90% pewnie w Polsce ochrzczeni, ale możemy być poganami, niesłuchającymi Słowa Bożego. I zobaczcie, kiedy się cofniemy do 5 rozdziału, kiedy Jezus wysiada z łódki i przypływa do Dekapolu, co pierwsze spotyka? Pamiętacie opętanego, który w grobach przebywał, łańcuchy zrywał i kiedy Jezus się pyta, kim jestem, on mówi, legion jestem, bo jest nas wielu. I Jezus wypędza złe duchy z tego człowieka, przywraca zdrowie człowiekowi, wolność, świnie wypędza te duchy, odsyła w świnie, świnie po urwistym zboczu do jeziora, stracą życie, topią się. I co się dzieje w mieście? Ludzie przychodzą i mówią, odejdź, bo krzywdę nam robisz. Uratowałeś życie człowiekowi, ale potopiłeś świnie. Nie chcemy, żebyś topił nasze świnie. Człowiek może cierpieć. Człowiek może być w posiadaniu przez złego ducha. Ale my dla ochrony własnego mienia, nieraz dobrego imienia, pozwolimy cierpieć człowiekowi, być w niewoli diabła, byle nasze świnie zostały uchronione. By nam się świnie nie potopiły. Nieraz nasz dobytek i majątek tak chronimy, stawiając go wyżej od człowieka, któremu trzeba pomóc, bo cierpi bardzo. Nawiasem mówiąc, ja w klasztorze, w którym mieszkam, po franciszkańskim, XVII-wiecznym klasztorze, w naszym nowicjacie, mamy 20 kilka świń. No a miejsce, gdzie sprawuję egzorcyzmy, jest właśnie w budynkach takich gospodarczych i obok jest stajnia z tymi świniami. <laughs> No i miesiąc temu na egzorcyzmie mówię do złego ducha, w imię Jezusa wyjdź z tej kobiety, a on się mnie pyta, a gdzie mam iść? I taka myśl przyszła, przecież świnie są obok. Przełożony mnie zabije, jak coś z tym świnią się stanie. Mówię, tylko się nie waż tykać naszych świni. Mówię, <laughs> idź do piekła. To by było dopiero. Zobaczcie, drodzy, Jezus przychodzi z pomocą człowiekowi. Jezus przychodzi z pomocą człowiekowi. I często napotyka przeszkody z naszej strony, bo stawiamy właśnie jakieś takie różne świnie wyżej od człowieka.
To, co dzisiaj się stało w Ewangelii, gdzie Jezus przychodzi do człowieka głuchoniemego i otwiera mu uszy i rozwiązuje mu język, by mógł słuchać Boga. Zobaczcie, to jest takie znamienne, że Jezus przychodzi do pogan, spotyka głuchoniemego, czyli tego, który nie mógł go usłyszeć, nie mógł usłyszeć głoszonego Słowa Bożego. Jezus uwalnia jego uszy, by mógł słuchać Boga. Jezus to samo dzisiaj chce robić z nami. Jezus chce uwalniać nasze uszy, byśmy mogli usłyszeć Boga samego. Słowo Boże by dotarło do naszych ust. Bo świat, drodzy, dzisiaj nam pozamykał uszy i zawiązał język na sprawy Boże. I dziś Jezus staje i uwalnia twoje uszy i twój język. Twoje uszy byś mogła, siostro, mógł, bracie, usłyszeć Boże Słowo i rozwiązuje język, byś mógł mówić w imieniu Boga samego. Dokonuje Jezus takich niesamowitych rzeczy. Też ostatnio dostałem taki link do świadectwa znanej pani Frytki, znanej z tych wszystkich reality show, prawda? I to ja tam tego się oglądałem, jakoś to ta Frytka się przewijała i ta jej wtedy mówiono głupota i tak dalej. I dzisiaj dostaję świadectwo nawróconej Frytki. Słuchajcie, ta kobieta, może wielu z was widziało to świadectwo, w takim parku, normalnie ubrana, uśmiechnięta, opowiada o tym, jak odkryła Jezusa i o tym, jak Jezus nadał sens jej życiu. Kiedy się jej słucha, to już nie jest ta głupia Frytka. Okazuje się, że robiła z siebie idiotkę po to, żeby, bo brakowało czegoś, nie? Że ktoś ją zauważył. A teraz mówi, już nic nie potrzebuję, nie potrzebuję robić z siebie idiotki, bo mam Jezusa. Moje życie jest zupełnie inne. Odkryłam Jezusa. To jest to Effatha wypowiadane na dzisiejszym dekapolu. I to Effatha, drodzy, otwórz się, to pozwolić dzisiaj, ale tak na co dzień, pozwolić wypowiadać owo Effatha Jezusowi nad sobą. To codziennie rano wstając, robiąc znak krzyża, to dawać zgodę Jezusowi, by codziennie nad tobą wymówił Effatha. Otwórz się każdego dnia na moje słowo, na natchnienia Ducha Świętego, na Boży plan, który Bóg ma na twoje życie.
Jezus chce uzdrawiać nasze uszy na słuchanie Słowa Bożego. Dlatego, drodzy, celowo wziąłem tę modlitwę na początku tej homilii, by, drodzy, nasze uszy zostały otwarte na słuchanie Słowa Bożego. Bardzo mnie to zastanowiło kiedyś, jak jedna z osób zniewolonych mówi mi: proszę księdza, ja nie słyszę Słowa Bożego. Wszystko słyszę w kościele, na mszy jak jestem, ale jak zaczyna się pierwsze czytanie, psalm, Ewangelia, ja mam ciszę. Nie słyszę. Nie słyszę. I co się okazało? Kiedy następowała modlitwa o to, by zły duch nie zamykał jej uszu na słuchanie Słowa Bożego, ona przynajmniej we fragmentach mogła usłyszeć Słowo. Ile razy tak jest, słuchajcie, drodzy mi, piszą mi osoby zniewolone, że kiedy otwierają na przykład w internecie stronę z komentarzem na przykład do Ewangelii, z Ewangelią i ile razy jest mowa o tym, że Jezus uwalnia od złych duchów, oni mają białą stronę. Nie przeczytają Ewangelii. Żeby słowo nie dotarło do nich. Nie przeczytają Ewangelii. I drodzy, kiedyś jeden ksiądz mi powiedział, jak wychodzisz do kazania, módl się wcześniej za ludzi, żeby mogli usłyszeć Słowo Boże. Módl się nad nimi o uwolnienie uszu na słuchanie Słowa Bożego. Słuchajcie, byłem na rekolekcjach w Dobczycach koło Krakowa i zacząłem to praktykować wtedy. Przed każdym kazaniem zacząłem się modlić o uwolnienie uszu ludzi na słuchanie Słowa Bożego. Słuchajcie, nie było kazania, żeby ktoś nie przyszedł do zakrystii i mi powiedział tak: proszę księdza, tyle lat chodzę do kościoła, zawsze to było mówione i czytane, a ja dopiero dzisiaj to usłyszałem, czy usłyszałam. Słuchajcie, przez te kilka dni to było 5 czy 6 osób, które przyszły, mówiąc takie słowa, gdzie wcześniej, głosząc rekolekcję, nigdy się z czymś takim nie spotkałem. Był dla mnie taki dowód na to, że trzeba tej modlitwy nad ludźmi. Tego Effatha, które Jezus dzisiaj wypowiedział, bo zły duch kradnie Słowo Boże z naszych uszu i naszego serca. Więc każdy z nas może, drodzy, na mocy Chrztu Świętego modlić się za siebie. Panie Jezu, idąc na przykład do kościoła, Panie Jezu, otwórz dzisiaj moje uszy na słuchanie Słowa Bożego. Bym wszystko mogła usłyszeć, bym wszystko mógł usłyszeć, co chcesz mi powiedzieć, by zły duch nie ukradł Słowa Bożego z moich uszu, mojego serca. Na mocy mojego chrztu proszę Cię, uwolnij moje uszy. Tak każdy z nas może się modlić i powinien.
Dziś Jezus, drodzy, chce uzdrawiać nasze uszy, nasz język. Jezus chce, byśmy przyjęli Jego łaskę. Jezus chce wypowiedzieć Effatha nad Tobą, siostro, Effatha nad Tobą, bracie. Przyjmij Jego modlitwę, przyjmij Jego słowo i poczuj się wolna i wolny w słuchaniu Słowa Bożego. Amen.